Także żegnamy się z naszym pelikanem. Bye bye. I jedziemy sobie. Do Railay? Czy do Ao Nangu?
Na razie jedziemy do Ao Nang.
Ao Nangu, a później łódką do Railay. Wszystko będę wam pokazywać po kolei. Witam was, kochani, jesteśmy już bardzo blisko portu. W jakiej miejscowości, Michałku?
Ao Nangu.
Ao Nangu, no. I już właśnie pokazuję wam tutaj, jak to wygląda, pod taką dużą górę. Jest bardzo dużo, dużo różnych sklepików, mnóstwo ludzi, dużo łódek. Także zbieramy się i jedziemy. Chcemy sobie kupić tu bilety na łódkę, żeby popłynąć sobie na Railay. Strasznie tu jest huki szum. Jest po prostu mnóstwo ludzi, którzy chcą od rana wydostać się stąd i popłynąć na jakąś wyspę. Możliwości jest kilka. Kupiliśmy sobie bilety. Chcieli on nas tylko zawieźć samych za 1500 od osoby. Oni myślą, że my jesteśmy... A, za łódź. No mogliśmy już wziąć.
Tak to byśmy pojechali.
Mielibyśmy...
Jedziemy za 24.
Ale byśmy Kubusiowi wzięli łódź do Polski. Byśmy mogli mieć taką łódź. Nie, żartuję. Chcieli nas tylko wieźć. Ale powiem wam, że jest pięknie. Pięknie jest. Ale ruch tu jest, ja pierdzielę. Oni mnie chcą jeszcze, kurde, muszę po wodzie łazić. Nie, no nie wytrzymię, Grażyna. Oni myślą, że ja będę po wodzie chodzić. Dobrze, że nie wzięliśmy Adidas. Wow! Kurde, blade, jeszcze dziecko spadło. Zaczepiło się za łódź i kurde wyprzedło. Jeszcze się bije. Te małe dzieci niegrzeczne. To na pewno nie polskie dziecko. Polskie jest grzeczne. Chodzi do szkoły. A nie fisiuje nic. Słuchajcie, już jesteśmy na łódce. Wszyscy wsiadają sobie pomalutku i będziemy odpływać. Już tam się to dzieje. Ale to chyba niedługo, Michał.
Nie wiem.
Nie wiemy. Ale no to dajemy, panowie. Płyniemy sobie łódeczką. Troszkę musimy się nakręcić.
Powiem wam, że ruch tu jest ja pierdzielę. Jedni przepływają, drudzy odpływają. Dobrze, że oni to wszystko ogarniają, bo ja to się gimbalem nie umiem posługiwać, ale już go trochę mam. Także tak to mniej więcej wygląda. Powiem wam, że robota niełatwa, ale chłopaki dają radę. Fajny. A jeden ma fryzurę ekstra. Jedziemy. Płyniemy sobie. Miał się boić do przodu, żeby mi to nakamerować. A ja boję się jeszcze ze 100 razy bardziej, także kamerujemy stąd. Witam was, kochani. Powiem wam, że wszechobecny zapach trawki. Kurde, palą tu jak normalnie, nie wiem, jesteśmy już w porcie na Railay. Tak to mniej więcej wygląda. No jest pięknie. Cieszę się, że tutaj jesteśmy. Te łódki są tak piękne i kolorowe. Cały czas tu transport trwa. Przywożą towary, ludzi. No po prostu non stop. Jest bardzo klimatycznie. Mam nadzieję, że to wideo to odda. Jak jest pięknie. Zapraszam Was teraz do naszego apartamentu. Knajpki są bardzo klimatyczne. Idziemy sobie na chatkę. Tak Wam wszystko pokażę. Tu można sobie kupować wycieczki. Tutaj kokosika. Też polecamy. Tu jakieś pierdółeczki. Dla każdego coś miłego. Stroje kąpielowe, gdyby ktoś potrzebował. Albo zgubił, albo zepsuł, albo chciał po prostu mieć drugi kokosik. Sorry. Przepraszam. Tu przy porcie kosztują 80. No nie, myśmy chyba też 80 płacili. Powiem wam, że ja tak nie widzę takiej różnicy w cenach. Jakichś olbrzymich, tak jak u nas, że jedziecie do Zakopanego i po prostu wszystko kosztuje tak dużo, że nie stać prawie na nic. No proszę. Nawet są okularki. Mam nadzieję. O, jaka piękna muzyczka.
Mają świeże. Co to jest?
Krewetki takie, ale
Krewetki jakieś królewskie, ale są kurde wielgaśne, jak nie wiem. Ja bym to zjadł. Nie wiem jak wy. Tatuś mówi, że przyjdziemy zaraz, także słuchajcie, ja tu zaraz przyjdę. Po pierwsze, przyjdę i koniec. Możecie usiąść sobie do takiej łódeczce. I ogólnie bawcie się jak chcecie. A wiecie, że tu można kupić sobie takiego drinka z grzybkiem. I to właśnie w tej restauracji. I poleca się. Poleca się, podobno, kurde, nic się nie pamięta. Zresztą nie wiem. Nie wiem, czy będziemy na tyle odważni, żeby to spróbować, ale mówią, że to po prostu jesteś tak... O, tutaj też z grzybkami. Oni się bardzo cieszą, mi się chyba bardzo podoba. Także jest super, bierzesz takiego drineczka i że podobno świat wygląda inaczej. No nie wiem, kurde, trochę się boję. Boję się, że nie będę nad czymś panować. Mnie to po prostu mega stresuje. Nienawidzę takiej sytuacji. Kurde, ale gorąco, muszę wziąć klapki. Misiuniu, dasz mi klapki? Wszędzie są te grzybki. Tutaj też. Nie wiem, o co to chodzi. Czy to tylko na tej wyspie to można legalnie? Chociaż ja nie wiem, czy to jest legalne. Ale wiecie, jak na czym się nie panuje, tu też jest taki grzybek, to takie to jest, kurde, trochę... Nie wiem. O proszę, następny grzybek. Czyli to jak nasz muchomor. Kurde, to ja w domu w chałupie mam muchomory, muszę jeździć światami za muchomorami. Nie wiem. To jest takie miejsce do spinaczy. Możecie sobie wykupić taką wycieczkę, to macie uprzęże i sobie chodzicie z prywatnym na przykład. Tu jest cena. I chyba dzisiaj Stasiu z Tomkiem poszli na coś takiego. Dowiemy się, ile to kosztuje i jakie zdjęcia myślę, że wam wyślę. Wreszcie kogut, a nie tylko te grzyby. To dla Mateusza. Kogut dla ciebie, Mateusz. Tu się grilluje kurczaka. Fajnie na silniczku. Nie trzeba tego ruszać. Jest super.
You got grilled fish?
I sobie tutaj idę, idę, idę. Postanowiliśmy coś zamówić. Food and drinks. Seafood.
To jest
Sabatu. Są takie smoothie. Polecam.
Señorita.
No. Są kawki, piwka. Coś sobie zjemy. Coś dobrego. Są śniadania jeszcze.
Nie jest to najtańsza knajpka.
Co?
Ale powiem wam, że robią wrażenie. To są lasy nadmorenowe. Wyobrażacie sobie? One normalnie żyją w słonej wodzie. Normalnie sól to szkodzi roślinom. Posól se ślimaka. Wyjałowisz sobie cały ogród. A tutaj patrzcie, ale jak to śmiesznie wygląda, jakie to ma korzenie. Kurde, nieźle to wygląda. Michałek zginął, muszę go szukać. Słuchajcie, jesteśmy w naszym hotelu. A Maryś czuć, ja pierdzielę. Będziemy musieli tam jakoś się dokalapućkać. Co? Jeszcze taką kolejką? <laughs> Dobra, dajemy bagaż na kolejkę. Dajemy tutaj sobie bagaże, żebyśmy się nie przemęczyli. I patrzcie, jaki pan jest miły. Wyciąga nam bagaże. No i to się podoba. Kurde, jakie rozwiązania. Kola nam chyba wypada. <laughs> Kola chce nam zwiać z bagażu. Jeszcze nasze bagaże jadą. Ja wam pokażę, jak to wygląda.
Nie wiesz?
Tutaj są takie kapliczki.
Dobra.
Jest druga. Oh, thank you. Pan nas zaprasza już. Ale chcę wam nagrać jeszcze drugą. Tak to się wygląda. Jesteśmy w recepcji.
Okay.
I nie wolno kotów.
Five. Five people. We now only two people. This small room, okay? Smaller room. No ten extra bed.
Jak to wygląda?
She have bagaż now here. In morning, bagaż. Oh, yes.
Tutaj już dają nam drineczka powitalnego, także ochładzającego, bardzo chłodne. I musi Michał tutaj wpisać nasze dane. Więc można się mentosem poczęstować. Dobra, wezmę sobie jednego.
Passport number.
Możecie sobie kupić tanga. 6 dyszeczek. Nie drogi. 6 zł. Książki. Taki widoczek. Oczywiście z recepcji jest też bar. Można sobie coś zamówić. Tu mamy mini basenik. Także fajny jest. Tak klimatycznie. O, i siłka jest. Kurde. Fajnie. Można sobie tutaj zamówić. Fajne.
Super. Powiem wam, że ceny są spoko. Widzicie? Ja sobie zawsze urywam tą końcóweczkę. Czyli jak coś kosztuje 120, to ja mówię, że 12. Nawet burgery są. I zupki. I coś tutaj pisze. Bon appetit. Strasznie to jest przyjemnie. Powiem wam, że w Tajlandii ten klimat, ten luz po prostu. Naprawdę jest mega. Oczywiście na górze są królowie, królowa i to wszystko. No jestem bardzo wdzięczni królowi.
Thank you very much. See you soon.
Także no, jest bardzo klimatycznie. No i jesteśmy na dachu tego naszego bungalowa. Siedzę sobie na takiego to leżaczku z widokiem na góry. Jest super. Powiem wam, że każde jedno miejsce, w jakim jesteśmy, jest po prostu git. Git. No normalnie git. Nie wiem, co to jest. Co to w ogóle jest? Co za palma. Tam u góry też jest jakieś takie coś. Co to jest? Nie wiadomo. Uwaga przy schodzeniu. To jest po prostu, kurde, strome schodki. Pomalutku zejdę. Mieszkamy w B chyba 12. Zaraz się dowiemy, gdzie Agnieszka mieszka. Są te domeczki takie blisko. Mają, żeby im nie przeszkadzać. Jest taka kartlindra. Tak to mniej więcej się wygląda. B10. Hello.
Hello.
Are you going to Flash?
Tak, tak.
Yes. Yes, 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 yes. Very, very dwa rowery. Pięknie. Także jesteśmy w naszym mieszkanku. Mniej więcej ono jest. Idziemy sobie teraz zjeść. Michał wybrał fajną, bardzo fajną knajpkę indyjską. Wysokie opinie i ponad 3000 opinii. Także zapraszam Was. Powiem Wam, że gościnność tego miejsca i w ogóle urok tego miejsca, no po prostu jest mega, mega. No ciężko mi to przekazać, ale myślę, że coś ten obraz troszeczkę i te moje opowieści. Mam nadzieję, że się nie zrażacie, bo to jest jeszcze przed obróbką i wszystkim. To dla Was daję takie filmy, dla Was, moi patroni, najwierniejsi widzowie.
Powiem wam znowu, te małpy to co one tu nie wyrabiają. Ja się boję. A ta jedna to ma takie cycuszki, jakby miała małe dzidziusie. Ta druga jest jakaś taka dziwna. A ten jeden to jest chyba chłop, bo tak wygląda schowany strasznie. Nie wiem. Co myślicie? Dawajcie znać, czy te małpy robią małpy figle. Słuchajcie, lepiej mieć zawsze patyka, bo te małpy są niegrzeczne. Jak widzą, że masz patyka, to jest szansa. Dlatego patrz, mam patyka. Ha. I co, boją się? No, boją się. Ten jest jakiś szalony. Ta jest niegrzeczna. Mamy patyka, jakbyś coś nie wiedział. To cię mogę pacnąć.
So here's the whole generation.
Także uważaj sobie.
That's Frick.
A ty nie udawaj.
Pops in the middle.
Nie udawaj, że nie wiesz, o co chodzi.
Frack.
Nie udawaj, że o co chodzi. Nie udawaj. Co? Małpa. Co ty tu wariował? Nic mi nie kombinuj. Ja mam patyka, więc jak coś ci przywalę. Nie, żebym chciała przywalić, ale po prostu trzeba to wiedzieć.
There's the crew. There's Pop.
Otóż lecą takie dwa.
Rick, Frack. There's gotta be Mom.
Musisz wiedzieć, bo one niby są grzeczne, grzeczne, fajne do momentu, aż coś ci zacznie wydzierać.
And then my little cupcake.
No i to tak samo.
And the other little bitch.
Kombinujesz coś tylko. Dobra, idę. Patyk się nie przydał.